Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak nasi słowiańscy przodkowie przetrwali brutalne krakowskie zimy bez centralnego ogrzewania, bez elektryczności, bez gazu ziemnego? A mimo to ich domy były cieplejsze niż wiele nowoczesnych mieszkań? To brzmi niemożliwe, prawda? A jednak to prawda, która zmieni twoje postrzeganie tego, co naprawdę oznacza inteligentny dom. Wyobraź sobie siebie w średniowiecznej wiosce pod Krakowem. Temperatura na zewnątrz spada do minus 20 stopni, śnieg sięga po kolana, a wiatr przeszywający do szpiku kości. Wchodzisz do drewnianego domu, spodziewając się lodowatego wnętrza, ale zamiast tego otula cię przyjemne, równomierne ciepło. Nie ma tu grzejników, nie ma kominka buzującego ogniem, a jednak jest tak ciepło, że możesz zdjąć płaszcz i poczuć się komfortowo. Jak to możliwe? Przez setki lat żyliśmy w przekonaniu, że postęp technologiczny zawsze oznacza lepsze rozwiązania, że nasze nowoczesne systemy grzewcze są szczytem ewolucji, że nasi przodkowie po prostu cierpieli z zimna, bo nie mieli dostępu do naszych zaawansowanych technologii. To wszystko to mit, który kosztuje nas fortunę na rachunkach za ogrzewanie i niszczy naszą planetę. Prawda jest taka, że słowiańscy budownicy w okolicach Krakowa opanowali sztukę tworzenia domów, które były nie tylko ciepłe, ale także niezwykle energooszczędne. Ich sekrety były tak skuteczne, że współcześni inżynierowie dopiero teraz zaczynają rozumieć genialność tych rozwiązań. Te domy nie tylko utrzymywały ciepło, one je generowały, magazynowały i rozprowadzały w sposób, który zawstydza nasze najnowsze technologie. Ale dlaczego nikt ci o tym nie powiedział? Dlaczego w szkołach uczą nas o postępie cywilizacyjnym, ale pomijają fakt, że nasze nowoczesne domy są często mniej efektywne niż te sprzed setek lat? Odpowiedź jest prostsza niż myślisz i bardziej niepokojąca. Kiedy patrzysz na swój rachunek za gaz lub prąd, kiedy drżysz w swoim mieszkaniu mimo włączonego ogrzewania, kiedy martwisz się o rosnące koszty energii, pamiętaj, że istnieje alternatywa. Nasze babcie i dziadkowie znali sposoby na utrzymanie ciepła, które były nie tylko skuteczniejsze, ale także całkowicie zrównoważone ekologicznie. To nie jest nostalgiczna opowieść o dawnych, dobrych czasach. To praktyczna wiedza, która może zrewolucjonować sposób, w jaki myślimy o ogrzewaniu naszych domów. Wiedza, która może zaoszczędzić ci tysiące złotych rocznie i jednocześnie pomóc planecie. Ale zanim pokażę ci, jak dokładnie działały te niezwykłe domy, musimy zacząć od fundamentów, dosłownie, od ścian, które miały w sobie coś magicznego, coś, czego współczesna architektura kompletnie nie rozumie. Przygotuj się do odkrycia, które zmieni twoje spojrzenie na to, czym naprawdę powinien być dom.
Kiedy po raz pierwszy dotkniesz ściany tradycyjnego słowiańskiego domu w okolicach Krakowa, poczujesz coś, czego nie spodziewasz się od drewnianych belek i gliny. Ciepło. Nie to powierzchowne ciepło, które szybko ucieka, ale głębokie, przenikające ciepło, które jakby emanuje z samej struktury budynku.
To nie przypadek. To rezultat geniuszu architektonicznego, który współczesna nauka dopiero teraz zaczyna rozumieć. Nasi przodkowie nie budowali domów metodą prób i błędów. Każda belka, każda warstwa gliny, każdy centymetr ściany był przemyślany z precyzją inżyniera. Ale nie takiego, który siedzi przy biurku z kalkulatorem, takiego, który rozumie naturę na poziomie intuicyjnym, który wie, że prawdziwa mądrość leży w harmonii z otoczeniem, a nie w walce z nim. Słowiańskie ściany to nie były zwykłe przegrody między wnętrzem a zewnętrzem. To były żywe, oddychające systemy termoregulacji. Wyobraź sobie ścianę, która działa jak termos, ale lepiej. Która nie tylko zatrzymuje ciepło, ale aktywnie je reguluje, dostosowując się do warunków pogodowych jak inteligentny organizm. Sekret tkwił w technice podwójnych ścian z komorą powietrzną. Ale to dopiero początek tej fascynującej historii. Materiały, które używali, były dostępne dosłownie pod nogami. Glina, słoma, mech, drewno. Ale sposób, w jaki je łączyli, tworzył kompozyt o właściwościach izolacyjnych, które zawstydzają współczesne materiały syntetyczne. Glina nie była tylko spoiwem, była naturalnym regulatorem wilgotności, który pochłaniał nadmiar pary wodnej latem i oddawała ją zimą, tworząc mikroklimat idealny dla człowieka. Orientacja słoneczna każdego domu była przemyślana z dokładnością astronoma. Nie budowano przypadkowo. Każda ściana miała swoje zadanie w wielkiej symfonii ciepła. Południowa strona maksymalnie wystawiona na słońce, północna chroniona przed wiatrami, a okna umieszczone tak, by złapać każdy promień zimowego słońca i przekształcić go w darmową energię grzewczą. Kiedy patrzysz na swoje rachunki za ogrzewanie, kiedy zastanawiasz się, dlaczego twój nowoczesny dom jest tak trudny do ogrzania, pomyśl o tym, że nasze słowiańskie babcie nigdy nie martwiły się o koszty energii, bo ich domy były energią samą w sobie. Ale prawdziwy geniusz nie leżał w ścianach. Prawdziwe serce każdego słowiańskiego domu biło w jego centrum, tam gdzie znajdował się... Napisz „ciepło” w komentarzach, jeśli już teraz czujesz, że twój dom mógłby być bardziej energooszczędny.
Piec to słowo, które dla współczesnego człowieka oznacza po prostu urządzenie do gotowania, dla naszych słowiańskich przodków było synonimem życia, ciepła, bezpieczeństwa i rodziny. Ale to nie był zwykły piec, to był mistrzowski system grzewczy, który mógłby zawstydzić najnowocześniejsze technologie XXI
Wieku. Wyobraź sobie zimowy wieczór w krakowskiej wiosce. Ojciec rodziny rozpala ogień w piecu tylko raz dziennie, a mimo to cały dom pozostaje ciepły przez następne 24 godziny. Brzmi jak magia? To była czysta fizyka, ale fizyka zrozumiana na poziomie, którego współczesna cywilizacja kompletnie zapomniała. Słowiański piec to nie było po prostu miejsce, gdzie palono drewno, to był skomplikowany system akumulacji ciepła, który działał na zasadzie masy termicznej. Wybudowany z kamieni, cegieł i specjalnej gliny, piec pochłaniał ogromne ilości energii cieplnej podczas palenia, a następnie oddawał ją powoli, równomiernie przez całą dobę. To jak gigantyczna bateria cieplna, która ładowała się raz dziennie i zasilała dom przez następne godziny. Ale prawdziwy geniusz leżał w systemie kanałów dymowych, które przechodziły przez ściany domu. Gorące spaliny nie uciekały prosto przez komin na zewnątrz, to byłoby marnotrawstwem energii. Zamiast tego podróżowały przez skomplikowaną sieć kanałów wbudowanych w ściany, oddając swoje ciepło każdemu pomieszczeniu po drodze. Każda ściana stawała się naturalnym grzejnikiem, który promieniował przyjemnym, równomiernym ciepłem. Ten system był tak efektywny, że 1 kilogram drewna w słowiańskim piecu dawał tyle samo ciepła, co 3 kilogramy w nowoczesnym kominku. Dlaczego? Bo współczesne kominki pozwalają większości ciepła uciec przez komin, podczas gdy słowiański piec wykorzystywał każdą kalorię. Ale piec to było coś więcej niż tylko źródło ciepła. To było serce domu, miejsce, gdzie gotowano posiłki, suszono ubrania, a zimą nawet spano na specjalnej platformie nad piecem, która była najcieplejszym miejscem w całym domu. To było miejsce, gdzie rodzina się gromadziła, gdzie opowiadano historie, gdzie przekazywano wiedzę z pokolenia na pokolenie. Kiedy patrzysz na swój nowoczesny system grzewczy, który pracuje non-stop, zużywając ogromne ilości energii, a mimo to nie daje ci tego głębokiego, penetrującego ciepła, jakie dawał słowiański piec, zaczynasz rozumieć, że gdzieś po drodze straciliśmy coś niezwykle cennego. Ale dlaczego ta genialna technologia zniknęła? Dlaczego zamieniliśmy efektywność na marnotrawstwo? Odpowiedź na to pytanie jest bardziej szokująca, niż mógłbyś sobie wyobrazić, i prowadzi nas prosto do
Industrializacja. To słowo, które kojarzymy z postępem, z lepszym życiem, z nowoczesnością. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, ile straciliśmy w pogoni za tym, co nazywamy rozwojem? Historia słowiańskich domów w okolicach Krakowa to nie tylko opowieść o genialnych rozwiązaniach architektonicznych. To lekcja o tym, jak łatwo można zapomnieć mądrość pokoleń w imię zysku i wygody.
Kiedy w XIX wieku dotarły do Polski nowoczesne technologie grzewcze, przemysł energetyczny miał jeden cel – sprzedać jak najwięcej paliwa. Węgiel, później gaz, elektryczność – wszystko to wymagało ciągłego zakupu, ciągłych płatności. Słowiański piec był problemem dla tego modelu biznesowego, bo był zbyt efektywny, zbyt niezależny. Rodzina, która mogła ogrzać dom 1 kilogramem drewna dziennie, nie była dobrym klientem dla przemysłu energetycznego. Marketing nowych technologii był bezlitosny. Tradycyjne piece zostały przedstawione jako przestarzałe, nienowoczesne, nieeleganckie. Ludzie zaczęli się wstydzić swojej tradycyjnej architektury, chcieli być nowocześni, europejscy. Nikt nie mówił im, że wymieniają system z efektywnością energetyczną 80% na systemy, które ledwo osiągają 30%. Dziś, gdy płacimy krocie za ogrzewanie, gdy martwimy się o zmiany klimatyczne, gdy szukamy odnawialnych źródeł energii, architektów i inżynierów z całego świata przyjeżdżają do Polski, by studiować pozostałości słowiańskich domów. Uniwersytety w Niemczech, Austrii, Skandynawii prowadzą badania nad tradycyjnymi polskimi technikami budowlanymi. Ironia losu. To, co my odrzuciliśmy jako przestarzałe, oni odkrywają jako przyszłość zrównoważonego budownictwa. Współczesne domy pasywne, które są szczytem ekologicznej architektury, wykorzystują te same zasady, które nasze słowiańskie babcie znały od setek lat: maksymalną izolację, orientację słoneczną, akumulację ciepła, naturalną wentylację. Różnica jest taka, że dzisiejsze rozwiązania kosztują fortunę, podczas gdy słowiańskie były dostępne dla każdego. Ale nie wszystko stracone. W małych wioskach pod Krakowem wciąż można znaleźć domy, które pamiętają te stare sekrety. Niektórzy właściciele, zamiast wymieniać tradycyjne piece na nowoczesne systemy, odnawiają je i odkrywają na nowo ich niezwykłą efektywność. Ruch powrotu do tradycyjnej architektury słowiańskiej nabiera tempa nie z nostalgii, ale z praktycznych powodów, bo to po prostu działa lepiej. Może prawdziwa innowacja nie polega na wymyślaniu czegoś całkowicie nowego, ale na redefiniowaniu tego, co już mamy. Może inteligentny dom to nie ten pełen elektroniki i czujników, ale ten, który w harmonii z naturą daje ci ciepło, komfort i bezpieczeństwo bez rujnowania twojego budżetu i planety? Następnym razem, gdy będziesz narzekać na rachunek za ogrzewanie, pomyśl o słowiańskich domach w okolicach Krakowa. Pomyśl o tym, że gdzieś tam, w małej wiosce, stoi dom, który od setek lat daje ciepło swoim mieszkańcom praktycznie za darmo. I zadaj sobie pytanie, czy naprawdę żyjemy w czasach postępu, czy może po prostu zapomnieliśmy, co oznacza prawdziwa mądrość. Napisz w komentarzach „mądrość przodków”, jeśli uważasz, że powinniśmy wrócić do tych tradycyjnych rozwiązań. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zapomnianych technologiach naszych przodków, zostaw subskrypcję, bo to dopiero początek tej fascynującej podróży w przeszłość, która może zmienić naszą przyszłość.